W dzisiejszych zawodach biorą udział drużyny Okręgowy Inspektorat Służby Więziennej w Łodzi, Urząd Miasta Uniejów, P G E Kopalnia Węgla Brunatnego w Bełchatowie, Placówka Straży Granicznej w Łodzi, Jednostka Wojskowa czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt trzy Leśnica Wielka, to pierwszy Batalion Kawalerii w Leśnicy Wielkiej, Oddział Prewencji Policji w Łodzi, Komenda Wojewódzka Policji w Łodzi, drużyna reprezentująca Wydział Konwojowy K W P Łódź.
Szanowni Państwo, witam wszystkich Państwa na gościnnej ziemi poddębickiej w Uniejowie. Trzeci turniej piłki nożnej Mundial Uniejów dwa tysiące dziewiętnaście uważam za otwarty.
Tylko tam nikt nie był przygotowany.
Komenda Wojewódzka Policji w Łodzi. Zwyciężyli. Uwaga, Komenda Wojewódzka Policji w Łodzi. Wielkie, wielkie brawa, szanowni państwo. Wielkie, wielkie brawa na podium, szanowni państwo. Fantastycznie. I puchar, proszę bardzo, dla zwycięzców. Wielkie, fantastyczne widowisko stworzyli również. Stworzyli razem z